Dzień dobry. W tym odcinku opowiem, jak i kiedy okrywam rośliny na zimę. Zapraszam do oglądania i subskrybowania mojego kanału.
Zaczynam od sprawdzenia prognoz długoterminowych, dlatego że błędem jest za szybkie okrywanie roślin. Ostatnie początki zimy są dość ciepłe, temperatury oscylują w granicach plus 2, minus 5 stopni Celsjusza, więc nie spieszę się z okryciem. Oczywiście w pierwszej kolejności zabezpieczam młode rośliny i wrażliwe na mróz oraz w donicach pozostawionych na zewnątrz. Rośliny pod kołderką mogą rozpoczynać wegetację, szczególnie jeżeli dzień będzie coraz dłuższy. W ogrodzie najwrażliwsze u mnie rośliny to hortensje ogrodowe. Obecnie po ciepłym grudniu mają nabrzmiałe zielone pąki gotowe do startu. Są one najbardziej narażone na wymarzanie, ale są też najważniejsze, gdyż z nich wyrastają później pąki kwiatostanowe. Czym okrywać? Po doświadczeniach z użyciem innych materiałów najlepiej sprawdzają się okrycia z różnych suchych traw. Są dostępne, łatwe do pozyskania, stanowią recykling ogrodowy. Po deszczach szybko schną, pozwalają na dobrą cyrkulację powietrza przy zachowaniu właściwości termoizolacyjnych. Można je schować do worka i wykorzystać w kolejnych latach. Kot przyszedł na kontrolę jakości okryć. Widać zadowalająca, bo może iść dalej. Oczywiście kontrolować. Jak widzicie, są źdźbła traw o różnej długości i wiązane w pęczki. Układam je warstwami w takiej grubości, jaką chcę uzyskać ochronę, w miarę ocieplenia na wiosnę, również sukcesywnie mogę je zdejmować. Używam osłonek z pędów bambusa, które trudno się rozkładają, ale nie namakają i są świetnym materiałem do termoizolacji. Wkładam je pod warstwy między pędy osłanianych roślin. Na to nakładam wierzchnie warstwy z innych źdźbeł traw. Jeżeli jest za zimno, jeżeli jest zimniej, to wtedy jeszcze można okryć agrowłókniną. Do środka wykorzystuję opadłe igliwie sosny, które poprawia cyrkulację powietrza pod osłonami. Całość można przykryć korą sosnową w celu jeszcze lepszej ochrony przed przemarzaniem. Całość obwiązuję sznurkiem, tak by wiatr nie rozwiał osłon. Dodatkowo można użyć agrowłókniny w celu jeszcze lepszej ochrony. Kot oczywiście przychodzi na kontrolę wykonywanej pracy.
Pędy odmian wrażliwych róż owijam specjalnie wykonanymi matami z traw bambusów. Takie maty bambusowe lub z traw innych świetnie się nadają do krycia róż ze względu na to, że gdybym użyła agrowłókniny do tego celu, na drugi rok nie byłaby już możliwa do użycia ze względu na zniszczenie przez kolce. Nasadę róż po uprzednim oczyszczeniu z liści przysypuję warstwą ziemi kompostowej. W przypadku przemarznięcia górnych części z uśpionych oczek pod ziemią wyrosną nowe pędy. Dodatkowo korzyścią jest to, że ziemia kompostowa stanowi dobry start na wiosnę dla rośliny. Mam nadzieję, że pomogły Wam moje wskazówki. Do widzenia.